Doszły mnie też e, słuchy, że ty się z jedną z dziewczyn, e, którą, z którą się zakumałaś w programie tak bardzo dobrze, porozumiewałaś za pomocą karteczek. Czy to prawda?
E, tak, był taki rzeczywiście, <laughs> bo w jednym zadaniu dostałyśmy notesik mm, i potem wykorzystałyśmy ten notesik, żeby sobie chyba z raz albo dwa razy coś napisać, żeby tego nie wszyscy usłyszeli, no bo rzeczywiście, wiesz, to jest takie, to jest bardzo trudne w reality show, bardzo trudne, to jest dla mnie absolutnie nowe, że jesteś dwadzieścia cztery godziny na dobę pod obstrzałem kamer, cały czas z przypiętym mikroportem. Pierwsze, co widzisz, kiedy się obudzisz, to mm, pana od y, y, kamery i, i pierwsze, co musisz zrobić, to założyć mikroport, więc y, widzisz, jesteś w tak ekstremalnych warunkach i też właśnie przychodzą do ciebie różne rzeczy, z którymi, którymi nie chcesz się jeszcze teraz przynajmniej dzielić ze wszystkimi, a, a chcesz to wypowiedzieć, chcesz komuś dać znać, więc rzeczywiście wykorzystałyśmy raz ten notesik.
A powiedz mi, e, jak teraz postrzegasz to, co się mm, dzieje też w przestrzeni tak naprawdę tej instagramowej, socialowej, mm, e, to jak, e, w jaki sposób zachowuje się Maciej, czyli że tak zaczął po prostu pokazywać to swoje życie, zaczął pokazywać, przepraszam, jeśli to będzie obraza, ale mam nadzieję, że nie, trochę zaczął pokazywać to życie tak jak Marcin Hakiel po, po rozstaniu z Kasią Cichopek. Czy mm, to jest pewnego rodzaju jakaś ochrona, walka, czy chęć zaistnienia? Jak to z twojej strony wygląda?
Ja nie chcę tego oceniać. Po prostu. I, e, i tyle. Myślę, że to może pytanie bardziej do niego w tym momencie. Ja życzę mu wszystkiego dobrego, bo jest tatą moich dzieci i tak jak powiedziałam w wywiadzie o Kuby Wojewódzkiego i tego się będę trzymać, że nigdy nie powiem na niego złego słowa.
No, to jak będzie okazja, oczywiście zapytam, dopytam w takim razie jeszcze mm, o to e, niekomentowanie e, tej całej e, sytuacji zaistniałej. No jednak zdecydowałaś się jako tak naprawdę trochę pierwsza iść do telewizji i potwierdzić właściwie to, co, o, o czym się pisało w mediach. Co było takim punktem może zapalnym albo czymś, co, co przekonało cię że do tego, żeby właśnie w taki sposób e, postąpić i mm, w taki sposób poinformować o rozstaniu?
Będąc osobą publiczną w zasadzie od dziecka, działającą w tej przestrzeni medialnej, mm, oczekiwano ode mnie, bo z tym się spotkałam zarówno od strony dziennikarzy, jak i od strony followersów na Instagramie. Oczekiwano ode mnie, żebym jakkolwiek dała znać, co jest prawdą. I, i można było to zrobić w różny sposób. Można było dać oświadczenie na Instagramie, można było, nie wiem, udzielić właśnie jakiegoś wywiadu, można było, no, można było to zrobić na różne sposoby. Um, ponieważ miałam właśnie w kontekście Królowej Przetrwania zaproszenie do Kuby na wywiad, pomyślałam sobie, że, że może to nie jest zły pomysł, aby jakby trochę nie pisać o tym na Instagramie i tam nie wrzucać, wiesz, jakichś wywodów na temat, tylko po prostu powiedzieć tak, rozstaliśmy się, układamy nową rzeczywistość, bo tylko tyle padło z moich słów, bo ja nie chciałam wchodzić w szczegóły, nie chciałam opowiadać, nie chciałam Podawać powodów, nie chciałam, wiesz, nic nie chciałam opowiadać. I, i tak też pozostało do dziś dzień, bo, bo nie wchodzę w te szczegóły i, i nie mam ochoty się rozwodzić na ten temat. Natomiast jakby gdzieś jakoś <laughs> trzeba było powiedzieć tak, rozstaliśmy się i zrobiłam to w taki sposób. Uważam, że ten wywiad wyszedł naprawdę spoko.
A jesteś w tym momencie zakochana?
W sobie, w życiu, w dzieciach, bardzo.
A partnera masz? Muszę zapytać w takim razie, bo...
Wiesz co, ja... E...
Czy teraz też może inaczej zadam pytanie, czy teraz od tego momentu będziesz w jakiś taki inny sposób na przykład podchodzić do dzielenia się swoją prywatną?
Zdecydowanie tak. Bardzo dużo nauczyło mnie ten mm, okres mojego życia i nie chcę dawać tyle prywatności swojej ludziom, światu i mediom, więc myślę, że będzie zupełnie inaczej w moim życiu teraz.
No to kochana, jeśli jesteś szczęśliwa, to, to, to w takim stanie trwaj. Dziękuję ci za rozmowę i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję.